Jak wiadomo, pod terminem zarządzanie relacjami z klientami kryje się zarówno ogólna, rzutująca na działalność całego biznesu filozofia, jak i system informatyczny, który wspiera budowanie, utrzymywanie oraz rozwój relacji z klientem. Beneficjentami drugiego z tych narzędzi są w praktyce całe działy sprzedaży w firmach. Od indywidualnych handlowców, którzy na co dzień mają kontakt z klientem, aż po zarządzających ich pracą kierowników. Pojawia się jednak pytanie, jak skutecznie korzystać z systemu CRM, będąc menadżerem sprzedaży? Które funkcje i możliwości takiego rozwiązania mają dla menadżerów największe znaczenie i które z nich są najczęściej wykorzystywane? I tak właściwie w jakim stopniu wykorzystanie systemu CRM ma znaczenie dla efektywnego zarządzania sprzedażą? Cześć, jestem Mikołaj i dzisiaj chciałbym Ci przedstawić, w jaki sposób możesz osiągnąć maksymalną skuteczność pracując jako menadżer w systemie CRM. Zacznijmy od podstaw. Mówiąc w tym vlogu o systemie CRM, mam na myśli takie rozwiązanie informatyczne, którego zadaniem jest wspieranie wszystkich procesów na linii klient-organizacja, a także wspomaganie automatyzacji w firmie. Choć współczesne CRM-y znajdują zastosowanie na wielu różnych płaszczyznach, jak na przykład realizacja czy marketing, skupię się tutaj na ich tradycyjnym wykorzystywaniu w obszarze sprzedażowym. Skuteczne zarządzanie zespołami sprzedażowymi nie tylko bowiem wymaga wysokich kompetencji menadżera, ale też bezpośrednio wiąże się z używanymi przez niego narzędziami. Do takich narzędzi należą właśnie systemy do zarządzania relacjami z klientami, które dziś wykorzystują lub planują wykorzystać już niemal wszystkie liczące się na rynku firmy. Co zatem powinien wiedzieć menadżer, który chce możliwie najlepiej wykorzystywać w swojej pracy oprogramowanie CRM? Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Pulpit pracy. Pierwszą i jednocześnie niezbędną dla menedżerów funkcją systemu CRM, która pozwala w mgnieniu oka zapoznać się z sytuacją całej firmy, jest pulpit pracy. Codzienny kontakt z wszystkimi handlowcami firmy i bieżące przeglądanie wysyłanych przez nich ofert czy faktur to wyjątkowo czasochłonne zajęcia, na które nie każdy szef sprzedaży zawsze znajdzie czas. Rozwiązaniem w takiej sytuacji jest właśnie pulpit menadżera, który w jednym widoku, w przejrzysty i czytelny sposób ukazuje wszystkie najważniejsze, znaczy określone przez samego menadżera, informacje o funkcjonowaniu firmy. Na pierwszej zakładce przedstawione są aktywności właściciela pulpitu, czyli po prostu Twoje, kierownika sprzedaży. Pozwala Ci na szybki podgląd własnego kalendarza i dzisiejszych zadań, w tym np. Spotkań zaplanowanych dla Ciebie przez handlowców, czy też po prostu aktualnego poziomu realizacji kluczowych celów.
Kolejna zakładka umożliwia podgląd wszystkich aktywności działu sprzedaży, np. indywidualnych celów pracowników, podejmowanych przez nich aktywności, czy po prostu ostatnich zdarzeń sprzedażowych względem wybranych kontrahentów. Poza aktywnością własną czy aktywnością całego działu sprzedaży, z pulpitu pracy masz dostęp do praktycznie wszystkich kluczowych wskaźników efektywności w firmie. Na poszczególnych zakładkach znajdziesz na przykład dynamiczną analizę wyszczególnionych najważniejszych danych w zakresie szans sprzedaży, ofertowania, składanych zamówień czy sprzedaży w całej firmie. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o pulpicie pracy menadżera i jego możliwościach, serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia vloga Asi, który poświęcony jest właśnie temu tematowi. Link znajdziesz w opisie. Baza kontrahentów. Kolejnym istotnym dla menedżerów sprzedaży elementem oprogramowania CRM jest baza kontrahentów gromadząca wszystkie niezbędne dotyczące ich dane. Korzystając z CRM masz gwarancję, że tego rodzaju informacje zawsze będą odpowiednio i przejrzyście uporządkowane, dzięki czemu jako szef sprzedaży z łatwością będziesz w stanie w dowolnym momencie je przeanalizować. Na całą taką bazę klientów Twojej firmy składają się pojedyncze karty kontrahentów, które po brzegi wypełnione są istotnymi z punktu widzenia menedżera danymi. Przyjrzyjmy się zatem tym najważniejszym. Standardowo pierwsze miejsce od lewej strony zajmuje zakładka poświęcona ogólnym informacjom o firmie. Znajdziesz tam oczywiście takie podstawy jak nazwa firmy, jej adres, numer NIP, ale też przypisanego do niej handlowca opiekuna, czy informacje dotyczące osób kontaktowych i inne, bardziej szczegółowe dane. Następna w kolejności jest zakładka dotycząca finansów, która, jak wskazuje jej nazwa, poświęcona jest różnego rodzaju obrotom pieniężnym. To miejsce do szybkiego podglądu m.in. nieuregulowanych należności, zobowiązań czy np. łącznych obrotów netto. Idąc dalej w zakładce Dokumenty, z łatwością przejrzysz wszystkie powiązane z klientem szanse sprzedaży, zamówienia, oferty handlowe, faktury, dokumenty magazynowe czy płatności. W rabatach z kolei sprawdzisz, jak wskazuje nazwa, wszystkie aktywne rabaty kontrahenta bądź dodasz nowe, czy przypisany mu cennik na poszczególne usługi Twojej firmy. Atrybuty stanowią zbiór kluczowych dla Twojej firmy charakterystyk klienta, m.in. status Waszej aktualnej współpracy, wielkość jego firmy, branżę, potencjał na poszczególne Wasze produkty itd. Te pola oczywiście możesz w pełni dostosować do swojego biznesu, wpisując tu wszystkie istotne w Waszej segmentacji klienta obszary. Ostatnią zakładką, na którą chciałbym zwrócić Twoją uwagę, są zadania i zdarzenia, które w praktyce stanowią historię całych Waszych dotychczasowych relacji z kontrahentem i zaplanowanych wobec niego działań. Z łatwością możesz więc monitorować wszystkie podejmowane przez handlowców aktywności wobec klientów. Jako kierownik sprzedaży możesz w każdej chwili, w kilku kliknięciach zaplanować zadania dla Twoich pracowników, o których oczywiście dostaną oni odpowiednie powiadomienie. Szanse sprzedaży.
Jako menadżer sprzedaży z pewnością dużą ilość czasu spędzisz w module szans sprzedaży, który umożliwia łatwe zarządzanie całym procesem sprzedażowym. Podstawowy widok tego modułu pozwoli Ci na analizę wszystkich otwartych szans przez wybranych handlowców. Zobaczysz więc, ile tematów jest obecnie w trakcie zamykania, czy jakie są wartości poszczególnych szans sprzedaży. Dodatkowo w paru kliknięciach sprawdzisz także, co dzieje się obecnie z danym leadem i poznasz jego pełną historię. Ikony przy szansach podpowiedzą Ci, że zbliża się termin wykonania jakiegoś zadania, albo że taki termin już minął i że któryś z Twoich handlowców nie wykonał zaplanowanego zadania w odpowiednim czasie. Tak samo dowiesz się też o trzeciej sytuacji, prawdopodobnie najbardziej niekorzystnej dla firmy, to znaczy takiej, w której ktoś w ogóle nie zaplanował dalszych kroków w związku z daną szansą sprzedaży. Oznacza to po prostu, że Twoja firma wygenerowała koszt pozyskania potencjalnego klienta, ale nikt się tak naprawdę nim nie zajmuje, co oczywiście stanowi dla Ciebie jako dla menadżera sprzedaży wyjątkowo cenną informację. Poza klasycznym widokiem procesu możesz skorzystać także z tak zwanego widoku zegara, który podsumowuje wszystkie wygrane szanse sprzedaży na przestrzeni miesięcy, zliczając jednocześnie ich wartość. Jest to zatem wyjątkowo wygodny sposób na sprawdzenie poziomu realizacji określonych targetów i planowanie kolejnych na następne okresy. Idąc dalej, kluczowym podsumowaniem w zakresie szans sprzedaży jest ich przedstawianie w formie listy. Taki widok pozwala na podgląd praktycznie wszystkich szans, które przeszły przez dział handlowy w firmie, zarówno tych jeszcze otwartych, jak i tych już wygranych czy przegranych. Co ważne, z łatwością przefiltrujesz je względem dowolnych wartości, np. po ich tytule, statusie, dacie otwarcia lub zamknięcia, przypisanym pracowniku czy nawet źródle pozyskania. Raporty dla zarządu. Niezbędnym elementem CRM-a pozwalającym kierownikom na skuteczne podejmowanie decyzji każdego dnia są wbudowane w systemie raporty. Kontynuując poprzedni wątek, znaczna część z nich poświęcona jest właśnie szansom sprzedaży. Jako menadżer z łatwością przeanalizujesz na przykład utracone szanse i sprawdzisz przyczyny ich utraty, czy też po prostu na bieżąco będziesz mógł monitorować aktywność poszczególnych Twoich handlowców. Co więcej, raporty w CRM pozwalają Ci także sprawdzić konwersję lejka i zidentyfikować wąskie gardło procesu, dzięki czemu możesz doskonalić ofertę firmy lub sposób pozyskiwania klientów. Dla przykładu, jeśli Twoi handlowcy duży procent szans tracą na pierwszym etapie, może to świadczyć o pozyskiwaniu leadów w niewłaściwym targecie. Z kolei nadzwyczajnie duża utrata po ofertowaniu może sugerować pewne problemy związane z samą ofertą produktową Twojej firmy, która na przykład wypada dla klientów niekorzystnie na tle konkurencji. Kalendarz i zadania.
Kolejnym kluczowym obszarem CRM-a dla menedżerów sprzedaży jest przejrzysty kalendarz. To nie tylko kolejne miejsce, w którym szybko i wygodnie możesz planować Twoim handlowcom zadania, ale też sposób na natychmiastowe przejrzenie wszystkich zadań przez nich wykonanych oraz tych nadchodzących. Dodatkowo, jeśli zdarzy się sytuacja, w której pracownik będzie się z jakimś tematem spóźniał, dzięki funkcji kalendarza zobaczysz, że nie jest on na bieżąco i będziesz w stanie podjąć odpowiednie działanie. Poza widokiem tradycyjnym, kalendarz pozwala również na podgląd w formie listy aktywności. To wyjątkowe udogodnienie w szczególności dla osób, które wolą analizować zadania różnych pracowników w postaci listy, a nie bezpośrednio na kalendarzu. Dzięki tej opcji możesz na przykład sprawdzić wszystkie zrealizowane spotkania czy wykonane w danym czasie telefony przez określonych pracowników. Wystarczy zaledwie kilka kliknięć. Poszczególne zdarzenia mogą, a nawet i wręcz powinny, zostać opatrzone odpowiednią notatką, dzięki czemu jako menadżer nie otrzymujesz jedynie suchych informacji, a faktycznie jesteś w stanie trzymać rękę na pulsie i kontrolować to, co się dzieje w Twojej firmie. Ustandaryzowane dokumenty. Przechodząc z menu do zakładki Dokumenty, w bazowej wersji systemu masz bezpośredni dostęp do składanych ofert handlowych czy zamówień klienta, aktualnych faktur sprzedaży, czy też po prostu zakupu bądź całego repozytorium pliku. System do zarządzania relacjami z klientami ma w kwestii ofertowania szczególnie istotne znaczenie, pozwala bowiem na wprowadzenie jednolitego standardu w całej firmie i zadbanie o spójny wizerunek przedsiębiorstwa. Zarządzając raportami dotyczącymi ofert handlowych w CRM-ie, masz dostęp do pełnej listy ofert wystawionych przez swoich handlowców z uwzględnieniem np. najczęściej oferowanych produktów lub ich kategorii. W drugiej z ważnych zakładek dokumentów, czyli zamówieniach klienta, możesz na bieżąco monitorować wszystkie składane przez swoich handlowców zamówienia, ich statusy i produkty, których dotyczą, lub ich kwoty, zarówno te brutto, jak i te netto. Zarządzanie uprawnieniami. Idąc dalej, zintegrowanie systemu CRM z Twoim serwerem pocztowym pozwoli Ci na zarządzanie uprawnieniami w taki sposób, by przyznać Ci, jako menadżerowi, pełen dostęp do skrzynek pocztowych Twoich pracowników. Dzięki temu zawsze będziesz miał wgląd do wysyłanych przez nich wiadomości i kontrahentów, z którymi się kontaktują, a oni nie będą musieli Cię informować o każdym pojedynczym kontakcie z klientem. W podobny sposób możesz również zarządzać uprawnieniami samych pracowników w Twoim systemie. Tylko od Ciebie zależy bowiem, do jakich funkcji i jakich informacji w CRM mają oni dostęp. Jest to więc wyjątkowo szybki i prosty sposób na zabezpieczenie się przed niepożądaną utratą danych. Zarządzanie działem handlowym to bez wątpienia wyjątkowo trudna sztuka. Świetnym dopełnieniem wysokich kompetencji menedżera sprzedaży może być właśnie system CRM, którego funkcje tworzone są z myślą o ułatwianiu pracy kierowników. Mam nadzieję, że przygotowany przeze mnie materiał okaże się dla Ciebie wartościowy i wskaże odpowiednią drogę do skutecznego korzystania z CRM.
Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości lub pytania, serdecznie zapraszam Cię do kontaktu, na przykład w formie komentarza pod filmem. Pamiętaj też o subskrypcji naszego kanału, by nie przegapić kolejnych materiałów, które tworzymy z myślą o wspieraniu Twojego biznesu. Widzimy się w kolejnym filmie.